Zakładając, że w Twojej firmie jest kilka oddziałów, to dla każdego z nich wystarczy, że założysz w zakładce Zarządzaj, Grupy odpowiednią grupę. Podane tutaj dane będą drukować się oddziałowi na wydrukach dla klientów. W zakładce Agenci możesz dodać tylu agentów, ilu chcesz. Każdego agenta musisz przypisać do odpowiedniej grupy oraz przypisać mu odpowiednią rolę. Zwykły agent będzie widział na liście rezerwacji tylko swoje rezerwacje. Agent administrator grupy będzie widział wszystkie rezerwacje grupy i może zarządzać grupą. Agent, który widzi tylko rezerwacje grupy, jak nazwa wskazuje, widzi wszystkie rezerwacje tylko i wyłącznie grupy. Do tego, jeśli chcesz, aby wszyscy Twoi pracownicy widzieli rezerwacje wszystkich w firmie, wystarczy, że w zakładce Firma zaznaczysz checkbox Dostępność rezerwacji i klikniesz przycisk Zapisz. Oczywiście każdy pracownik musi zautoryzować się w zakładce Zarządzaj Profil. Musi to zrobić loginem i hasłem, jakiego dotąd używał u touroperatorów. Od teraz ma możliwość przeglądania ponad 1,5 miliona wycieczek w Tomie.